Dzwon świątyni. Świątynia znajdowała się na wyspie, dwie mile od brzegu. Posiadała tysiąc dzwonów. Dzwony wielkie i małe, dzieło najlepszych ludwisarzy świata. Gdy wiał wiatr lub zrywała się burza, wszystkie dzwony świątyni były jednym głosem, tworząc symfonię porywającą serca słuchaczy. Po kilku jednak wiekach wyspa zapadła się w morze, a z nią świątynia i jej dzwony. Starożytna tradycja mówiła, że dzwony dalej biją bez przerwy i że ktokolwiek słuchałby uważnie, mógłby je usłyszeć. Poruszony tą legendą młody człowiek przebył dwa tysiące mil z zamiarem usłyszenia dzwonów. Całymi dniami siedział na brzegu naprzeciw miejsca, gdzie dawnymi czasy wznosiła się świątynia, i słuchał. Słuchał z całą uwagą. Ale słyszał jedynie szum fal rozbijających się o brzeg. Wysilał się jak mógł, by oddalić od siebie szum fal i usłyszeć dzwony. Wszystko na próżno. Szum fal wydawał się obejmować wszechświat. Trwał przy tym tygodniami, aż ogarnęło go zniechęcenie. Wtedy przypadkiem usłyszał mądrych ludzi z wioski. Rozprawiali z namaszczeniem o tajemniczej legendzie dzwonów i o tych, którzy je słyszeli. Potwierdzali prawdziwość legendy. Serce w nim płonęło, gdy słyszał te słowa. By wrócić do zniechęcenia, gdy następne tygodnie wysiłku nie przyniosły żadnych rezultatów. Postanowił wreszcie zrezygnować z zamiaru. Może nie był predestynowany do bycia jednym ze szczęśliwców, którym dane było słyszeć dzwony. Może też i legenda nie była prawdziwa. Wróci do domu i uzna swoje niepowodzenie.
Był to ostatni dzień jego pobytu w tym miejscu. Udał się po raz ostatni na ulubiony brzeg, aby pożegnać morze, niebo, wiatr i palmy. Wyciągnął się na piasku, patrząc w niebo i słuchając odgłosów morza. Tego dnia nie opierał się tym odgłosom. Przeciwnie. Oddał się im i odkrył, że poszum fal był dźwiękiem naprawdę słodkim i przyjemnym. Tak owładnął nim ten odgłos, że ledwo był świadom samego siebie, gdyż głębokie było milczenie, które ten szum wytworzył w jego sercu. I w tej ciszy usłyszał je. Dźwięk jednego dzwonka, potem następnego i jeszcze jednego i jeszcze. Oto już wszystkie i każdy z osobna z tysiąca dzwonów świątyni dzwoniły w podniosłej harmonii, a jego serce ogarnęło zdumienie i radość. Jeśli chcesz usłyszeć dzwony świątyni, słuchaj głosu morza. Jeśli chcesz widzieć Boga, patrz uważnie na stworzenie. Nie odrzucaj go. Nie rozmyślaj nad nim. Po prostu patrz.